Zdobyliśmy jeden punkt i z tego jesteśmy niezadowoleni. To był mecz, teraz już wiemy, stałych fragmentów gry i całe szczęście, że dwie bramki zdobyliśmy i mamy ten jeden punkt. Momentami to miałem wrażenie, że to się nie dzieje. Nie poznawałem swoich zawodników i tak jakbyśmy gdzieś zapomnieli o pewnych rzeczach, wyłączali się przecież niektóre rzeczy, które się działy na boisku, jak trzech zawodników gości wychodziło od połowy na naszą bramkę, no to nie wiem, czy w jakichś meczach to się dzieje i tyle. Nie chcę rozwijać tego tematu, bo też na gorąco nie chcę pewnych rzeczy tu podsumować z zawodnikami. Jutro zrobimy analizę i tak grać nie można, ale przy takiej grze ten jeden punkt tym bardziej trzeba szanować. Dziękuję.
Dobry wieczór. No na pewno w moim przekonaniu myślę, że zagraliśmy dobry mecz w takich trudnych warunkach. Dzisiaj dużo śniegu, można powiedzieć, że też dużo przypadku czasami, szczególnie w tej drugiej połowie, bo ten śnieg no, nie pozwalał na taką płynną grę. Na pewno należą się słowa uznania wszystkim tym, którzy dbali o zabezpieczenie chociażby boiska, bo dzisiaj było trudno utrzymać w ryzach boisko, żeby było dobre. W pierwszej połowie jeszcze to fajnie wyglądało, w drugiej już gorzej. Myślę, że dzisiaj szkoda trochę tych punktów, bo straciliśmy dwie bramki po stałych fragmentach gry i to stałe fragmenty, rzut karny i ten rzut wolny chyba z 40 metrów, taki dosyć przypadkowy. Ale tak jak powiedziałem, myślę, że zagraliśmy dobry mecz, dobre spotkanie i musimy się szybko zregenerować, bo gramy już we wtorek, kalendarz jest napięty, gramy we wtorek z Jastrzębiem. Jadę jutro zobaczyć mecz na żywo w Sosnowcu. Wtorek u siebie gramy z Jastrzębiem, potem wyjazd na ŁKS, więc dwa ciężkie mecze, ale robimy swoje konsekwentnie. Budujemy zespół, budujemy klub, budujemy stadion, zresztą jak wszyscy widzieliście, więc mamy też jakby swoje problemy. Natomiast dziękuję chłopakom za walkę, za determinację, za chęć i próbę zwycięstwa, bo było widać już po ostatnim meczu z Puszczą, kiedy wygraliśmy, to dzisiaj było widać to, że chcemy ten mecz wygrać. Niestety nie udało się, straciliśmy, tak jak powiedziałem, po dwóch stałych fragmentach dwie bramki i myślę, że mimo wszystko szczęśliwy remis dla Korony. Dziękuję.